Widzowie, to Marchewa 1, 2, 3, a z nami jest dzisiaj Foxy.
Hello.
Dzisiaj wbił nowy sezon do BS-a. Podoba Ci się Foxy?
Tak.
Bardzo Wam dziękuję za 34 subskrypcje. Bardzo szybko je dobijamy. Proszę, dajcie lajka pod nowym editem z tym mieczem, jeśli Wam się oczywiście podoba. Jest nas już dużo.
Dałam lajka XD.
No i wbijam na Rico 25 rank. A już na wszystkie te nowości byłem przygotowany. Dzięki Nulsowi. Dobra. Ej, dzisiaj jest tak fajna mapa. Masz geja?
Mam, ale na ósmym. Wiedziałem, że ktoś tu będzie, po prostu wiedziałem.
A będziesz mógł zagrać tym gejem?
No tak. Aha, jak mnie zabiłem, świetnie.
Minus 8 pucharków, to weź geja, a ja biorę Dynamike'a.
Mam go na ósmym, ale nigdy prawie nie grałem XD.
<laughs> Nie, już co to by...
Dobra. Będę miał 75 kredytów prawdopodobnie.
Dopiero? Ja już na geju mam złoto 1. Bo kiedyś bardzo dużo...
Ja się nim nigdy prawie nie gram.
A ja kiedyś mega dużo nim grałem.
Ja nim nigdy nie gram prawie. Najwyżej na micie.
Nie rób tego w głosu. Dobra, lecimy dalej.
Nie mam do niego żadnego kredytu, jakby co.
Nie masz?
Nie mam.
To słabo.
Kurka wodna, co to tak szybko tu niszczy?
Spajkus.
Jestem gotowy na emotkę i będzie kropka. <laughs> Tak jak... Nie,
Ej, podwójny mi się udało zrobić. Patrz na to. Kurde, nie.
Ej no. Dobra, teraz mam ulta. Nie mogę z niego. Chłopcu mnie nie trafił.
I po...
A ten tam?
Nie mogę.
Ojej, Mek. Głupia. No i jeszcze łapkę w górę. W dół, tak. Słuchaj, kimkolwiek jesteś, życzę tobie złego.
Jak masz do niego hiperkę?
No.
A ja mam to. A. I wczoraj z Mityka mam to.
Wiem, mówiłeś mi w szkole. Dobra, bierz Shelly, a ja biorę. Nie, może kogoś z mniejszą ilością pucharków dawaj. Do 200.
200 powiadasz, 200. Kurka wodna. Nie będzie. Albo
Ej, dobra, wywaliło mnie.
już tak. Tam nie.
Czekaj. Dobra. Squeaczek. Bardzo dobry wybór. Dobra, i lecimy. Ja jestem. Krzysiek, w ogóle dzisiaj mamy ostatni dzień szkoły, mieliśmy przed weekendem, bo jutro wycieczka.
No wiem, no.
Siadamy razem w autokarze?
No oczywiście, przecież pytałeś kilkadziesiąt milionów razy.
Dawaj ostatnie miejsca.
No właśnie chcę. Nie no, Squeak drugi. Nie no, drugi. Kurka wodna.
No jak ten kiełek mnie za przeproszeniem zabił?
<laughs> No chyba, że mam wziąć tą osóbkę.
Czekaj, bo mam laga. Nie chce mi się załadować.
Czemu to jesteś w bitwie XD?
No bo nie udało mi się wyjść. Halo, ty gro.
Tymczasem już dawno. Ja już dawno, dawno temu.
Czekaj.
No i Willow możesz wziąć.
Dziś mam mniej niż 200 pucharków.
Nie, nie, nie.
Lotyłeś.
A masz kogoś na 200?
Co?
A masz kogoś na 200?
Nie wiem. Raczej tak.
Dobra, ja sobie zrobiłem balonem dookoła świata.
Co kurtka wodna? Nie no, ty Kenji no. Widzisz to?
No. A ja, czemu ty masz brąz?
Co to jest brąz?
No, na swoim tym.
Co to jest brąz? Ja nie wiem w ogóle.
Głupi Kenji, głupi Kenji, nerf Kenji, nerf Kenji.
Kurka wodna.
Uciekaj od niego.
Kurka wodna.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Atakuję go.
Ale go porobiłam. Ej, gdyby nie ta trucizna. Dobra, wiesz, bo zaraz będą chmurki. Czekaj. Kenji jeden. Chłopcu myślał, że nas pokona. Znaczy mnie pokonał.
I mnie też raz. Głupi Kenji. Bierz Bonnie. Ultem mogłeś wziąć Bonnie.
I tak bym dać strachu.
Przynajmniej się misja zrobiła. Uwaga.
No ja cały czas tam odkryję ten, kurczę. Ej, za przeproszeniem.
Dobra, widzowie, lecimy. Dobra, dalej.
Błagam, zero Kenji. Nie no, Kenji, Kenji, Draco, Draco, Meg.
Tań.
Masakra. Sami nowi zadymiarze tu są.
Nie no, ja za chwilę wezmę jakiegoś legendara i będę wkurzać gości.
Ludzi. Albo gejów. Kurka wodna, coś tu chyba. Nie, Kenji. Chciałem pójść.
Ale... Help Kenji, help Kenji, help Kenji.
Zbieramy. Help me, ja też mam Kenji.
No uciekaj od niego.
No nie mam jak.
Dobrze, tamten Kenji tobie pomógł.
Kurka wodna. Jest Magic Candy, więc to samo to
Nie, Draco.
Aha, no. Kurka wodna, ale to były same legendarne przecież prawie. Widziałem, że coś tu jest.
Ale ja ruszać się nie mogłem, co jest?
Uciekaj!
Nie mogę, nie mogę. Ej, no co jest? Ja ruszać się nie mogłem. Nie no, ja za chwilę zmienię. Dobra, wkurzyli mnie ci wszyscy głupi legendarni zadymiarze. I to bardzo mnie wkurzyli. Pokazać, pokazać.
Meg? Nie, Kit chyba. Nie, ja już wiem kto. Wiedziałem. Bo ja jestem skorpionem, a ty kotem.
Nie. Ej, no co jest?
Hmm?
No kurde, ciągle mnie wywala. Czekaj.
Nie mogę.
Dobra, już jestem.
Wreszcie, po tylu godzinach. Napad?
Nie.
No co, napad.
Nie. Niechcący kliknąłem.
No znowu napad, okej.
No nie no.
O, 1000 monet będę miał.
No kurde! Halo, ty głupi.
Słownictwo tam.
No czemu ja mam takie lagi?
Masz. XD.
No taką, że nawet emotki, kurde, nie mogę dać. Ty głupio zrozum. Co to są lagi w końcu?
O, masz.
Przestań mnie zaczepiać, ty głupia gro. Stworzył ciebie chyba jakiś paplać.
<laughs>
No ja nie mogę, no.
Poplać.
No ty głupia gro. Mam internet.
Poplać.
Dobra, w końcu gra stworzona przez małego brzdąca głupiego działa.
Poplać.
No i znowu mi nie działa, nie chce mi zabrać Fanka.
Ale miałeś legenda, a nie XD.
Fang też jest dobry. Dobra, ja tobie powiem, kogo weź.
Lom, pom, pom, pom. Wiem, Nani.
Nie. Nie, ty masz...
Nie.
Sorry, ja mam 20 rangę. Pomyliło mi się. Możesz wziąć geja.
Nie, to nie graj.
Żartuję, Max.
No ty to ja mam na piątce.
Dobra, niestety to jest ostatnia runda dla nasi widzowie.
Bo internetu się to chuj nie ma.
Bo ta głupia gra ciągle mi robiła internet zły.
Tak nie masz internetu.
No halo, gro, wyszukaj nam graczy. Mega dużo straciliśmy w tym odcinku.
Kurka wodna. Jakaś Max inna. Świetnie, boksik mam na 4, 5 hitów. Kurka wodna tam się tu. Kurka wodna ten G. Nie, no jeszcze Dynamike. No. Nie mogę, chłop strzelił w ścianę.
Ja widzowie zastopuję i widzimy się w... Albo jak będziemy delać, albo...
Nie, no i mam 6 power cube'ów.
Dobra, leci.
Nie.
Zatrzymuję. Dobra, jednak nie zatrzymuję filmu.
Uważaj.
A co ja właśnie robię? No on miał jakiś...
Nie mogę.
Dobra, nie gram w tą grę. Do zobaczonka, widzowie, narka.
Kurka wodna.